To się dalej, szanowni państwo, dzieje, to nie są żadne żarty. Donald Tusk, Kosiniak-Kamysz i Hołownia właściwie idą w kierunku zniszczenia polskiego złotego. Nie dość, że zamierzają nas wysłać do maszynki do mielenia mięsa, szanowni państwo, za ukraińskich oligarchów, co ciągle powtarzam, to dodatkowo chcą zniszczyć polskiego złotego Donaldowi Tuskowi, który już zapowiadał, że chce zniszczyć, szanowni państwo, że chce wprowadzić euro do Polski, czyli prawdopodobnie chce zlikwidować polskiego złotego, bo przecież nie wprowadzą dwuwalutowości. Tak więc Kosiniak-Kamysz, Hołownia pomogą Donaldowi Tuskowi zniszczyć polskiego złotego i finalnie wejdziemy do strefy euro. Dlaczego tak się, szanowni państwo, dzieje? Tak się dzieje, ponieważ tutaj Donald Tusk, Kosiniak, Kosiniak-Kamysz i Hołownia nie dość, że zamierzają wprowadzić Polskę, szanowni państwo, w stan chorego, opętańczego jakiegoś kryzysu społecznego, czynią to samo, co robiło PiS. Przecież Donald Tusk robi to samo, co robił PiS e, przez ostatnie osiem lat. Szanowni państwo, w danym momencie Polacy nie chcą wracać do Polski i coraz więcej Polaków wyprowadza swój kapitał poza granice Polski ze względu na to, że w Polsce mamy prawo pańszczyźnianego chłopa, który ma i zdechnąć za ukraińskich oligarchów. Taka rzeczywistość, szanowni państwo, tak jak wcześniej powiedziałem, w opętańczym boju dwóch y, słowiańskich narodów. No ale to po co my mamy tam dołączać, szanowni państwo, cóż to za pomysły? No ale Donald Tusk idzie w zaparte i teraz przypieczętowane zostało to wyborami yy, lokalnymi. No oczywiście tylko pięćdziesiąt procent ludzi tam poszło głosować i, i były wyniki podobne do wyników wcześniejszych i to będzie pieczętowało pańszczyznę w Polsce, niewolnictwo w Polsce i fakt, że szanowni państwo, no na zawsze już będziemy totalnymi biedakami. Będziemy totalnymi biedakami, szanowni państwo, a jeżeli wam się nie spodoba bycie biedakiem, to w maszynkę do mielenia mięsa za ukraińskich oligarchów. Szanowni państwo, dlaczego następny krok, następny kamień milowy, można powiedzieć, w celu zniszczenia złotego, żeśmy rzucili do wody? Mówmy sobie wprost, szanowni państwo, Donald Tusk zapowiada następne rozwadnianie polskiego złotego. Donald Tusk wprowadza rozwadnianie polskiego złotego i chce wprowadzić babciowe, ale z, za babciowym, szanowni państwo, chce wprowadzić następne miliardy na rozdanie zagranicznym bankom i zagranicznym deweloperom, żeby dalej pompowali cenę cegły i cenę pustaka. Szanowni państwo, to oznacza rozwadnianie polskiego złotego, a rozwadnianie polskiego złotego oznacza, że będziemy musieli mieć jeszcze dłużej bardzo wysokie oprocentowanie, więc wszyscy, którzy mają dzisiaj kredyty, czy wszyscy, którzy chcą zaciągnąć kredyt, wszyscy, którzy mają jakiekolwiek kredyty i one nie są zamrożone na niskim oprocentowaniu, będą musieli wiązać się z tym, że będą mieli te oprocentowania bardzo wysokie yy, przez jeszcze bardzo długi czas, a nawet jeszcze wyższe, jeżeli zniszczą polskiego złotego. Mówmy wprost, stan polskiej gospodarki jest drastyczny. Opowiada nam się, że jest stan polskiej gospodarki dobry. Jeżeli jest dobry, to dlaczego dzisiaj dolar amerykański to trzy dziewięćdziesiąt dwa i nie jest w stanie przełamać tego swojego takiego zawiśnięcia cenowego w tym samym czasie, gdy dolar amerykański traci drastycznie do złota. Proszę zobaczyć, co się tutaj dzieje. Nowa, następna nowa, każdego dnia mamy do czynienia z następną nową, rekordową, nominalną, historyczną ceną złota. Tymczasem, ty, tym razem cena złota wzbiła się do dwóch tysięcy trzystu sześćdziesięciu pięciu dolarów za jedną uncję. Powtarzam jeszcze raz. dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt pięć dolarów za jedną uncję. Co w związku z tym? W związku z tym za tydzień, za dwa polski złoty powinien kosztować za dolara amerykańskiego trzy siedemdziesiąt, trzy sześćdziesiąt, jak nie trzy pięćdziesiąt siedem. A w kantorach będą dawali trzy czterdzieści dziewięć za dolara amerykańskiego, czyli przy wymianie stu dolarów amerykańskich będziemy dostawali góra trzysta czterdzieści dziewięć złotych. No taka rzeczywistość. Tak powinno być, ale jak na razie to się nie dzieje i może się to nie stać, gdy Donald Tusk będzie dalej czynił to, co robił, szanowni państwo, wcześniejszy rząd, to co robił Morawiecki. Morawiecki też skrajnie rozwadniał polskiego złotego. Pamiętajmy o tym, że wprowadziliśmy osiemset plus zamiast pięćset plus. Szanowni państwo, mamy na utrzymaniu, e, można powiedzieć, pół Ukrainy. Szanowni państwo, kupujemy masowo sprzęt od Amerykanów. Dodatkowo będziemy rozdawać sobie teraz babciowe. Mamy najniższy, prawie jeden z najniższych wieków emerytalnych w całej Europie, czyli u nas ludzie generalnie nie pracują tak samo długo jak za granicą, znaczy się może i pracują ciężko, bo mamy nędzne prace, prawda, bo naszych przedsiębiorców się wyrzuca za granicę i ludzi operatywnych, nikt, nikt nie chce mieszkać w takim paszczyznianym, niewolniczym bantustanie. Szanowni Państwo, to taka jest rzeczywistość w Polsce. W Wielkiej Brytanii dalej działalność gospodarczą prowadzi się dziesięć razy łatwiej. W Wielkiej Brytanii dalej kredyty są znacznie tańsze niż w Polsce. Kredyty w Wielkiej Brytanii w danym momencie, mimo tego, że kredyt hipoteczny, mimo tego, że oprocentowanie Bank of England, czyli Banku Anglii, to pięć dwadzieścia pięć. Proszę zobaczyć, chyba się nie zmieniło przez noc. Proszę zobaczyć, oprocentowanie Banku Anglii to pięć dwadzieścia pięć, w Polsce to pięć siedemdziesiąt pięć, więc mamy tylko oprocentowanie wyższe o pół procenta, oprocentowanie naszej waluty, ale mimo tego tam oprocentowania no, potrafią być prawie no, do czterdzieści procent niższe aniżeli oprocentowania kredytów hipotecznych w polskich bankach, a dodatkowo przecież ludzie tam mają dalej, wielu ludzi sobie po, pozamrażało na bardzo niskim oprocentowaniu na pięć, a nawet na dziesięć lat. Nawet na dziesięć lat ludzie sobie pozamrażali w tamtym okresie, proszę sobie to wyobrazić. I dzisiaj wielu ludzi ma dwa, dwa i pół procenta, a w Polsce ludzie płacą dziesięć procent za oprocentowania. Szanowni Państwo, mówmy sobie wprost, zostaniemy drastycznie zniszczeni, ale szanowni Państwo, może to się odestanie, jeżeli coraz więcej ludzi będzie miało świadomość ekonomiczną, jeżeli udostępnicie ten film Na swoich social mediach, na Twitterze, Facebooku, jeżeli wyślecie ten film w Messengerze, w WhatsAppie, w S M S-ie, w mailu i coraz więcej i więcej ludzi obejrzy ten film od początku do końca, jeżeli wy obejrzycie ten film od początku do końca, jeżeli klikniecie łapeczkę w górę, jeżeli zasubskrybujecie, jeżeli skomentujecie, szanowni państwo, to wtedy algorytm będzie wybijał ten film. Bez was się nic nie zmieni. Jeżeli ten film będzie miał trzy, cztery czy pięć tysięcy, czy dziesięć tysięcy wyświetleń, to nie ma żadnego znaczenia. Będziemy biedni, szanowni państwo, będziemy biedni do samego końca, będą biedne nasze dzieci, będą biedne nasze wnuki, będą biedne nasze prawnuki, szanowni państwo, przez to, co się w danym momencie dzieje. Proszę zobaczyć, złoto dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt jeden dolarów za jedną uncję, no dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt dwa dolary za jedną uncję w danym momencie, no ale proszę zobaczyć, co się stało przed chwilą. No co się stało przed chwilą? Weźmy minutowy wykres, proszę zobaczyć, co się stało przed chwilą. dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt pięć dolarów za jedną uncję złota, a polska złotówka dalej do dolara amerykańskiego to marne trzy dziewięćdziesiąt dwa. Gdyby polska złotówka miała się ustabilizować według formuły, którą ja tutaj przedstawiam od półtora roku na tym kanale YouTube, to zaraz złotówka powinna gdzieś się umocnić w, w następnych dniach, w ciągu tygodnia, dziesięciu dni, pi razy drzwi, dwóch, góra dwóch tygodni, do jakiejś trzy siedemdziesiąt, trzy sześćdziesiąt, jak nie trzy pięćdziesiąt pięć w ciągu dwóch, trzech tygodni. W ciągu, w ciągu tygodnia, dziesięciu dni, no w okolice trzy osiemdziesiąt powinna się zapaść, szanowni państwo, cena dolara do polskiego złotego bez żadnego problemu. Jeżeli to się nie stanie, to oznacza, że idziemy w totalną zapaść. To oznacza, szanowni państwo, że polska złotówka, tak jak widzimy, tutaj dolar amerykański będzie się piął i w pewnym momencie polska złotówka się zawali i będą musieli podwyższyć oprocentowania y, kredytów hipotecznych. Mówmy wprost, każdy, kto ma dzisiaj kredyt hipoteczny, każdy, kto kredyt hipoteczny chce zaciągnąć, każdy, kto ma normalny kredyt jakikolwiek, y, powinien być, szanowni państwo, za rozpadnięciem się obecnego rządu. Mówmy sobie wprost, za rozpadnięciem się obecnego rządu, bo przez nich będzie trzeba podwyższyć znowu oprocentowanie, a jak, szanowni państwo, nie podwyższymy oprocentowania, to złotówka się zawali do pięciu sześciu złotych za dolara amerykańskiego w pewnym momencie, to, to naprawdę wystarczy kilka dni i wtedy będzie trzeba jeszcze mocniej podwyższyć dwa razy oprocentowanie, bo mówmy sobie wprost, jeżeli w pewnym momencie dolar amerykański dotrze do takich poziomów jak cztery osiemdziesiąt, cztery dziewięćdziesiąt pięć, to żeby umocnić wtedy polskiego złotego, to będzie tragedia, ze względu na to, że już nikt nie może nie odzyskać zaufania do polskiego złotego, a tylko i wyłącznie odzyskamy zaufanie do polskiego złotego, jeżeli podwyższymy oprocentowanie drastycznie. Jeżeli podwyższymy drastycznie oprocentowanie, proszę sobie wyobrazić, że złoto drożeje, mimo tego, że jakoś drastycznie nie podwyższa się, nie obniża się oprocentowań. Oczywiście dużo krajów obniża te oprocentowania, tak jak no, polska złotówka obniżyła jednak to oprocentowanie z sześć siedemdziesiąt pięć na pięć siedemdziesiąt pięć, taka jest rzeczywistość. I dużo krajów obniża oprocentowanie. Proszę zobaczyć, no Ukraina jest w tak dobrej sytuacji, że mogła sobie obniżyć z piętnastu na czternaście i pół. Proszę zobaczyć, Węgry obniżyły następny raz z dziewięć na osiem dwadzieścia pięć, oni tam w ogóle mieli czternaście procent.
Yy, proszę zobaczyć, następne kraje obniżają oprocentowanie. Czesi obniżyli z sześć dwadzieścia pięć na pięć siedemdziesiąt pięć, mają takie samo oprocentowanie jak my. Yy, proszę zobaczyć, Bośnia i Hercegowina obniżyła cztery trzydzieści trzy. Yy, obniżyła lekko Bułgaria, yy, obniżyła lekko Mołdawia z cztery dwadzieścia pięć na trzy siedemdziesiąt pięć. Yy, to są oczywiście małe waluty, ale proszę zobaczyć, to Szwajcaria, yy, Szwajcaria Szwajcaria obniżyła z jeden siedemdziesiąt pięć na jeden i pół. Szanowni Państwo, mówmy sobie wprost, to ludzie myślą, no tak, Szwajcaria obniżyła, no to my też możemy, ale jeżeli chodzi o szwajcarską walutę, to jest to waluta, która najmniej zawaliła się do złota wobec pięciu takich walut, znaczy pięć, zrobiłem analizę, szanowni Państwo, i najsilniejszą walutą wobec złota zawaliła się ta waluta, waluta szwajcarska, frank szwajcarski przez tam piętnaście czy szesnaście lat. W analogicznym okresie do następnych walut y, zawalił się tylko frank szwajcarski trzykrotnie, czyli stracił tylko trzy procent, trzysta procent w ciągu szesnastu lat. Dolar amerykański był na drugim miejscu, potem ex aequo było euro ze złotówką, w zależności od tego, jakie oprocentowanie, ale złotówka była lepszą walutą, wyobraźmy sobie, od euro w ciągu szesnastu siedemnastu lat w tym samym okresie, jak licząc do euro, ale jeżeli byśmy trzymali tą złotówkę na wysokim oprocentowaniu w polskich bankach, prawda? Więc polska złotówka była lepszą walutą aniżeli euro yy, pod takim kątem yy, w stosunku do złota. W stosunku do złota. No a na samym końcu oczywiście funt brytyjski, który totalnie się zdewaluował do wszystkiego, zdewaluował, funt brytyjski się dewaluuje pod naporem wszystkiego, właściwie można powiedzieć, szanowni państwo, ale to nie jest film o funcie brytyjskim, tylko o tym, co zamierza zrobić Donald Tusk, Kosiniak-Kamysz i Hołownia. Mówmy sobie wprost, to są bezwzględni ludzie, którzy, szanowni państwo, dla swoich celów politycznych zniszczą polskiego złotego. Kosiniak-Kamysz z dnia na dzień, szanowni państwo, podwyższył nam wiek przecież emerytalny, bez żadnego problemu, yy, yy, w ogóle bez mrugnięcia okiem. Ten człowiek zabrał emerytury ludziom z dnia na dzień, co innego wprowadzić reformę emerytalną w normalny jakiś sposób, jakiś powolny, wiecie, yy, rozłożone na lata. Do dzisiaj byłoby to fajnie, powoli i normalnie, ale oni się wszyscy zagryzają jak psy, szczekają na siebie, a traci za to wszystko Polak, szanowni państwo. Taka jest rzeczywistość, zabierają nam pieniądze. Kosiniak-Kamysz wyrżnął nam emerytury, szanowni państwo, wiek emerytalny. Donald Tusk zarąbał nam O F E, szanowni państwo. Taka jest rzeczywistość, to są tego rodzaju ludzie i oni nie będą patrzyli, czy ty masz złotówkę, czy ty nie masz złotówki. Dla nich są ważne, ważne głosy, że w danym momencie rozdadzą babciowe tysiąc pięćset złotych, ale dla nich to nie ma znaczenia, że przez to kredytobiorcy będą mieli wyższe oprocentowanie i ty ratę zamiast trzy tysiące złotych będziesz mieć ratę miesięczną sześć tysięcy złotych. Dla nich to nie ma znaczenia, dlatego że generalnie ludzie są głupi, no i Tusk wyjdzie i powie, no to teraz mamy tam raty kredytowe, no i ci ludzie się zadowolą. No, na, na tyle jesteśmy, na tyle generalnie społeczeństwa są głupie, prawda? No nasze społeczeństwo na tyle jest głupie, no niestety, że Z jednej strony Donald Tusk niszczy polskiego złotego, przez co ludzie mają bardzo wysoko oprocentowane kredyty, a z drugiej strony na niego zagłosują, bo da im raty kredytowe, te wakacje kredytowe. Przecież to jest obłęd, szanowni państwo, to jest taki obłęd, że tego się wytrzymać nie da. W Polsce nie ma w ogóle żadnej edukacji finansowej i ekonomicznej, ta, taka jest rzeczywistość. No ale oni to zrobią, zawalą tą złotówkę, potem będzie trzeba wywalić to oprocentowanie, no to wyjdzie i uratuje tych, tych ludzi, którzy mają te wysokie raty i powiedzą, no, no dam, dam wam wakacje kredytowe. Yy, ale to przez niego będą, będzie wysokie oprocentowanie, szanowni państwo, bo rozdaje pieniądze. W chwili, gdy Donald Tusk rozdaje pieniądze, yy, to yy, profesor Glapiński, prezes Narodowego Banku Polski, powinien wyjść i na przykład na wieść o babciowym powinien wyjść i powiedzieć, no dobra, wy wprowadzacie babciowe, no to ja, żeby ustabilizować cenę złotówki i przyszłej inflacji, podwyższam oprocentowanie o zero przecinek dwadzieścia pięć. Na wieść o tym, że Donald Tusk, Kosiniak-Kamysz i Hołownia zamierza rozdać yy, miliardy zagranicznym bankom, zagranicznym deweloperom poprzez jakieś tam programy niby wsparcia kupna, które nie będą żadnymi programami wsparcia kupna, tylko pompowaniem kabzy zagranicznym bankom i zagranicznym deweloperom, powinien wyjść, no to ja podwyższam o pół procenta. Bo jeżeli tego nie zrobią, no to ta złotówka dalej będzie słaba, ta złotówka dalej będzie się zawalać, będziemy takimi biedakami, szanowni państwo. Może i coraz więcej złotówek zarabiamy, ale to nie ma większego znaczenia w y, sytuacji, w której mamy wielką inflację. No ta szybkość inflacyjna w danym momencie spada, ale to nie ma żadnego większego znaczenia ze względu na to, że szybkość inflacyjna w innych krajach też spada, tylko te inne kraje y, mają na przykład niższe oprocentowanie, niżej oprocentowane kredyty, a ta inflacja szybciej im spada. Proszę zobaczyć przecież. No tutaj na przykład mamy inflację w Europie. No i proszę zobaczyć, w wielu krajach w Europie, no na Litwie inflacja to zero procent, w Danii to zero przecinek osiem procent, na Łotwie to zero przecinek dziewięć procent, w Szwajcarii to jeden procent, w Liechtensteinie to jeden przecinek dwa procent, na Cyprze to jeden przecinek dwadzieścia jeden procent, we Włoszech to jeden przecinek dwadzieścia sześć procent i dopiero Polska, rzeczywiście szybkość inflacyjna nam drastycznie spadła do jeden przecinek dziewięć, no ale pamiętajmy, z jakiego punktu to się bierze, z takiego, że do Polski najechało ultratanie, ultratania żywność z Ukrainy, nieopodatkowana, nieoclona, bez zakazów i nakazów, które rzuca na to wszystko Unia Europejska, jest niszczony nasz polski rolnik. Polski rolnik zostanie zniszczony, dodatkowo jest wo- wojna cenowa między dyskontami. Szanowni Państwo, reszta biznesu padnie i tak dalej. No i to ma takie krótkie nogi, no bo przecież miesiąc temu była inflacja dwa przecinek osiem, no teraz mamy jeden przecinek dziewięć, no ale te kraje, które powiedzmy miały, mają niższą dzisiaj inflację, na przykład Włochy miesiąc temu miały zero przecinek siedemdziesiąt pięć. Gdy my mieliśmy dwa przecinek osiem, to oni mieli zero przecinek siedemdziesiąt pięć. Proszę sobie wyobrazić, gdy my mieliśmy dwa przecinek osiem, to Litwa miała zero przecinek siedem, prawda? Gdy, szanowni Państwo, my mieliśmy dwa przecinek osiem, to Łotwa miała zero przecinek cztery. Proszę sobie to wyobrazić, więc to nie jest wszystko takie hop, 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 prawda? Też się z, z Litwinów i Łotyszy robi jakieś małe popierdółki, a to nie są żadne małe popierdółki, to są dosyć duże kraje, to są kraje, Łotwa powiedzmy jest krajem wielkości tam, nie wiem, Holandii, a tam Litwa wielkości Belgii, czy tam odwrotnie, prawda, to nie są jakieś małe kraje, to są duże kraje, szanowni państwo, dosyć. No może, no przecież nie jest to, Litwa jest chyba nawet nie jest jakaś dużo mniejsza niż Czechy, czy tam Łotwa dużo mniejsza niż Słowacja, to są dosyć duże kraje, szanowni państwo. Oni mają też zasoby, oni mają to, oni mają tamto, taka jest rzeczywistość. No i nam się wpaja takie rzeczy, że na przykład tutaj jest dobra sytuacja. No jak jest dobra sytuacja, jeżeli tutaj mamy na przykład G D P growth rate, no i proszę zobaczyć, jaki mamy G D P growth rate, szanowni państwo, jeżeli chodzi o Europę. Oczywiście w Irlandii jest minus trzy, w Finlandii minus zero przecinek siedem, w Estonii minus zero przecinek siedem, w Rumunii minus zero przecinek pięć, w Wielkiej Brytanii W Wielkiej Brytanii, gospodarka Wielkiej Brytanii po prostu się zapada. W Wielkiej Brytanii, szanowni państwo, proszę zobaczyć, miesiąc temu było minus zero przecinek jeden, G D P spadło, a w ostatnim miesiącu, znaczy się, jeszcze tu tymi daje, ćwiartkami daje, dają wyniki, no to w, w ostatniej ćwiartce, szanowni państwo, była w Wielkiej Brytanii minus zero przecinek trzy, proszę sobie wyobrazić, no ale u nas jest zero. No ale u nas jest zero, prawda? W Niemczech jest minus trzy, na, na, na Litwie zero, minus zero przecinek jeden, w Szwecji minus zero przecinek sześć, no i w Polsce zero procent, tak? Ale w Mołdawii mają zero, na Węgrzech mają zero, we Francji mają zero, w Austrii mają zero, ale na przykład są kraje, gdzie jednak e, ta gospodarka zaczyna sobie tam rosnąć, tam pomijając już ten Luksemburg, ale we Włoszech na przykład rośnie o zero przecinek siedemnaście, w Grecji o zero przecinek dwa, w Szwajcarii o zero przecinek trzy, w Słowacji o zero przecinek trzy, na Malcie o zero przecinek trzy, w Belgii o zero przecinek trzy, widzicie, w Holandii o zero przecinek cztery, w Macedonii o zero przecinek cztery, w Czechach o zero przecinek cztery rośnie, w Bułgarii o zero przecinek czterdzieści siedem, w Hiszpanii o zero przecinek sześć, na Cyprze o zero przecinek sześć, na Ukrainie o zero przecinek siedem, w Albanii o zero przecinek siedemdziesiąt dziewięć, w Portugalii o zero przecinek osiem, szanowni państwo. Proszę zobaczyć, na Łotwie, Litwie, Irlandii zero przecinek dziewięć, w Turcji miała wzrost gospodarczy jeden procent, Słowenia jeden przecinek jeden, Bośnia i Hercegowina jeden przecinek jeden, Serbia jeden przecinek trzy, Chorwacja jeden przecinek trzy, Norwegia jeden przecinek pięć i Dania dwa przecinek sześć. Widzicie? To się nas okłamuje, szanowni państwo, będą osłabiać złotówkę, w pewnym momencie złotówka się zawali i będzie po nas, szanowni państwo, dlatego trzeba udostępniać ten film, żeby ten film miał sto tysięcy wyświetleń, a najlepiej dwieście trzysta tysięcy wyświetleń, żeby do ludzi doszło, że taką polityką, którą właśnie w danym momencie prowadzi Donald Tusk, a Donald Tusk prowadzi politykę rozdawania pieniędzy taką samą, jak prowadził Mateusz Morawiecki, czyli tak, rozdadzą teraz, rozdadzą teraz babciowe. Następnie, szanowni państwo, wprowadzą miliardy dla zagranicznych banków i zagranicznych deweloperów. Przecież yy, W kraju depopulacyjnym, z którego coraz częściej Polacy po prostu wyjeżdżają, uciekają stąd i nie wrócą, ze względu na to, że chcą nas wrzucić w maszynkę do mielenia mięsa. Szanowni Państwo, do dzisiaj, do, do dzisiaj, Szanowni Państwo, nie ma prawa, w którym y, mówi się, kto ma bronić kraju, kto nie. Polaków będzie się traktowało jak ostatnich śmieci, Szanowni Państwo. Donald Tusk i jego rząd Polaków traktuje jak ostatnich śmieci, Szanowni Państwo, jak ostatnich śmieci. Donald Tusk, Hołownia i Kosiniak-Kamysz traktują Polaków jak ostatnich śmieci, Szanowni Państwo. Hołownia się ostatnio tam odgrażał, że będzie Putina wbijał w ziemię. No, Szanowni Państwo, co to są w ogóle za ludzie? A co my, Szanowni Państwo, z Putinem mamy co? Yy, przecież my, my, jest pokój, koniec końców, yy, przecież yy, oficjalny między Rosją a Polską. Co to są za ludzie, Szanowni Państwo? Kto nami rządzi? Kto nami rządzi? To się nic nie zmienia, jest jeszcze gorzej, aniżeli było zapisu, Szanowni Państwo. Taka jest rzeczywistość. Następne miliardy idą na T V P. Następny, tu się pokazuje, jak pisowcy wyciągali dziesiątki miliardów, setki miliardów, Szanowni Państwo, i sponsorowali swoich y, dygnitarzy y, po pięćdziesiąt tysięcy, sto tysięcy miesięcznie, po milion rocznie, jak do, różne różniste, Szanowni Państwo, gazetki, różne różniste kanały YouTube y, dostawały miliony złotych, tak? Miliony złotych, które się uważają dzisiaj za pluralistyczne. Dobrze wiemy, o kogo chodzi, Szanowni Państwo. Taka jest rzeczywistość. Taka w danym momencie jest rzeczywistość. Polska będzie się zawalać, Polska będzie się depopulować i pamiętajmy, że, że jeżeli Europa, Szanowni Państwo, w danym momencie, jeżeli tam się już na tej Ukrainie zakończy, pamiętajmy, że jeżeli Europa nie wyśle co najmniej połowy, jak nie trzy czwarte, czyli także z Polski, jeżeli, Szanowni Państwo, yy, o co walczy dzisiaj Ukraina? Żeby mieć Ukrainę, tak? Więc jeżeli Ukraina tam już będzie jakiś rozejm czy coś, i jeżeli trzy czwarte Ukraińców, czy tam yy, dwie trzecie powiedzmy, jeżeli sześćdziesiąt procent Ukraińców nie wróci na Ukrainę, to się tam stanie jeszcze raz. To, co się tam będzie działo, to będzie jakiś w ogóle hardcore, szanowni państwo. Jeżeli sześćdziesiąt procent Ukraińców nie wróci na Ukrainę, to, to będziemy mieli powtórkę z rozrywki za, za trzy lata, za cztery, za pięć. Więc pamiętajmy o tym, że Europa będzie musiała odesłać sześćdziesiąt procent Ukraińców na Ukrainę, ponieważ sama Ukraina będzie się tego domagać, bo taka jest prawda, że Ukraina w danym momencie walczy o Ukrainę, szanowni państwo. Taka jest prawda, więc jeżeli walczy o Ukrainę, no to Ukrainę dla Ukraińców, prawda? Tak więc sześćdziesiąt procent minimum Ukraińców będzie musiało wrócić, jak nie siedemdziesiąt procent, żeby w ogóle Ukraina drugi raz nie została tak okropnie zaatakowana i żeby w ogóle dali radę budować swój kraj, bo jak nie wrócą, no to kto tam będzie, szanowni państwo? Kto tam będzie? No nie wiem, przy, przyjadą jakieś Mongoły, czy jacyś tam inni, nie wiadomo kto, no taka rzeczywistość i Europa znowu będzie miała problem i Ukraina będzie miała problem, no i też Ukraińcy w Europie będą mieli problem. Tak więc, bo polityka nie zna próżni, szanowni państwo, militaria nie znają próżni, zawsze tam przyjeżdżał na te stepy dzikie, prawda, na te, na te, na te stepy dziś, dzikie, które dzisiaj się akurat nazywają Ukrainą, tam przecież, szanowni państwo, tam ciągle Były dzikie ludy, przyjeżdżali Mongołowie na koniach, jedni, drudzy, trzeci, czwarci, tam przecież nie było żadnej państwowości, tam ciągle było łubu, dubu, łubu, dubu, bo to jest jeden wielki step. Bo to jest jeden wielki step, szanowni państwo, tam po prostu jak wiatr, tam, tam te, na, na tych koniach ci koczownicy jak wiatr przejeżdżali, prawda, to oni się tam tak nawalali. No u nas też oczywiście, też mieliśmy ciągle potyczki, potyczki, tylko że troszeczkę u nas to inaczej wygląda, bo jednak my, jest, my jesteśmy krajem od tysiąca lat silnym, prawda, więc taka rzeczywistość, szanowni państwo, taka rzeczywistość. A na sam koniec, szanowni państwo, jeżeli, mówmy wprost, jeżeli Narodowy Bank Polski, jeżeli Narodowy Bank Polski, jeżeli Narodowy Bank Polski nie zareaguje na sytuację rozdawania pieniędzy w Polsce w danym momencie, pamiętajmy, żeśmy wprowadzili osiemset plus, szanowni państwo, z pięćset na osiemset. Proszę sobie to wyobrazić. Teraz będzie babciowe, zaraz będzie podwyższenie płacy minimalnej, prawda? Coraz wyższe podatki, coraz gorsza administracja. Zobaczycie, że polska złotówka się może zawalić, już nie wrócimy, dlatego każdą odpowiedzią Narodowego Banku Polski na tego rodzaju rozdawnictwo powinno być podwyższenie oprocentowania bazowego, prawda? A jeżeli nie będą tego wszystkiego wprowadzać, to będziemy mogli nawet obniżyć oprocentowanie. Każdy Polak, który ma dzisiaj kredyt, każdy, szanowni państwo, człowiek, który pracuje na budowie, budowlaniec, deweloper, szanowni państwo, nie wiem, flipper, inwestor w nieruchomości, powinien być za tym oczywiście, żeby jak najszybciej ustabilizować polską złotówkę, szanowni państwo, żeby jak najszybciej ustabilizować, szanowni państwo, oprocentowanie i rynek kredytowy, żebyśmy mogli sobie zamrażać kredyty, ale do tego jest potrzebny, szanowni państwo, profesor Glapiński, do tego jest potrzebny Narodowy Bank Polski, bo znowu się po prostu w pewnym momencie W pewnym momencie zawalą tą złotówkę, wejdziemy do tej strefy euro i już na zawsze będziemy biedakami. Dodatkowo Tusk odda nasze rezerwy walutowe, rezerwy złota, szanowni państwo, a nas, i dodatkowo wejdziemy po zaniżonym kursie polskiego złotego do euro, więc będzie, zamiast tysiąc pięćset euro będziemy zarabiali siedemset euro i z tej biedoty na niskie oprocentowanie będziemy jechali na kredycie w euro, prawda, tylko na kredycie niezamrażalnym na pięć czy dziesięć lat. I skończą nas jak, nas jak Grecję, jak Portugalię. Szanowni państwo, tak się to stanie. To jest przećwiczone już i to próbują właśnie zrobić na Polakach. Ale to się może nie stanie, jeżeli udostępnicie ten film, jeżeli obejrzycie od początku do końca, dzięki czemu YouTube'owy algorytm wybije ten film. Udostępnicie na Facebooku, na Twitterze, na Instagramach, na WhatsAppach, ale z tego linku, żeby ludzie wchodzili. Szanowni Państwo, zróbcie tysiąc, zróbcie tysiąc lajków. Ja film zrobiłem. Wy wystarczy, że wejdziecie i klikniecie kciuka, że zasubskrybujecie, że skomentujecie, że obejrzycie od, od początku do końca. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć!